Jak pan przyjął dzisiejsze głosowanie w parlamencie za SAFE?
Znaczy, sprawa jest dość prosta, znaczy w tym sensie prosta, że dość jasny jest interes opozycji, PiSu, Konfederacji prezydenta Nawrockiego, żeby zohydzić w oczach opinii publicznej ten ewidentny polski sukces, jakim jest pozyskanie środków w programie SAFE. Od początku było wiadomo, że mówimy o pożyczce i od początku było wiadomo, że jest to pożyczka na bardzo preferencyjnych zasadach. Z punktu widzenia interesów Polski, no można powiedzieć, że bardzo, bardzo cenna. Nie mówię tutaj tylko o tych miliardach, które zaoszczędzimy dzięki temu, ale mówimy tutaj o wielkiej inwestycji w rzeczywistą obronę Polski, możliwości defensywne Polski i w rozwój polskiego przemysłu zbrojeniowego. Proszę Państwa, do przedwczoraj także ze strony prezydenta Nawrockiego i opozycji płynęły sygnały takie, no dobrze, no może to Tusk załatwił ten, ale w sumie to nie jest takie złe. Moim zdaniem po prostu strach ich kompletnie zaślepił. To znaczy zagłosowali dzisiaj przeciwko najbardziej żywotnym interesom Polski tylko dlatego, że nie chcą przyłożyć ręki do tego, co jest ewidentnym sukcesem Polski i mojego rządu. I bardzo źle się dzieje, że takie wąskie patrzenie potrafi skłonić ich do głosowania przeciwko Polsce. Ja jestem absolutnie zaskoczony. Nie powiem, że w szoku, bo już różne rzeczy widziałem, ale to, że oni w 24 godziny przygotowali taką kampanię kłamstw i zohydzania tego projektu, tylko dlatego, że nie chcą się pogodzić z faktem, że Polska osiągnęła sukces, to jest coś naprawdę niewybaczalnego. I no będę czekał na decyzję też prezydenta, czy będzie wetował, czy nie.